Palion, gdzie my trafiliśmy? W więzieniu jesteśmy.
Stary, ja już nie wyjdę stąd.
<laughs> Ale ja, jest, ja nic złego nie zrobiłem, halo, jakim cudem się tu dostaliśmy, Palion?
Pokazać ci. Czekaj, czekaj, ja dam radę.
Jazda, ucieczka stąd.
Skaczę do kibla.
Ej, ej, patrz!
O, wie... <laughs> Co jest?
Tu jest ucieczka, możemy stąd uciekać, uciekamy z więzienia!
Ej, ej, wiesz, że ja przez przypadek to zrobiłem?
Ten gostek nam...
Ja nie patrzyłem nawet na tego gościa, ja po prostu wiem, jak uciekać z więzienia, bo już miałem taką przyjemność.
No, widzisz, widzisz, mordeczko, możemy odwalać teraz takie rzeczy, że to będzie gruba masakra. Dawaj, uciekamy stąd, uciekamy stąd.
O, oje, co jest?
Ewakuacja. Ojejku, będziemy musieli przejść grube levele, żeby się wydostać chyba z tego więzienia.
To są takie efekty specjalne?
Patrz, au, au, wpadłem do tunelu.
O, <laughs>
Au, boli mnie, au, au, głowa mnie boli, ale dostałem.
czemu my się tak sturlaliśmy?
Dobra.
O, to!
<laughs>
Ej, to jest z tego horroru to!
Tak, ten, bo, ten, ten, ten.
Ten clown.
O nie, ty, on się pojawił, jego przed chwilą nie było tutaj.
O, Jezu! Ty, to jest, to jest straszne.
Chodź tu, gościu.
Tu trzeba, chodź. Tu trzeba, widzisz?
To na bitkę. O, ty Palion, skąd ty takie rzeczy znasz, Palion?
Myk! O kurde!
Ale ty już...
Ej, ja nie, ja, ja mam nogi ze stali, ty!
O! A!
To mnie w ogóle nie boli. Tędy mam iść?
Patrz, co tu jest grane. Dobra, uciekamy stąd.
No, checkpoint chyba.
Jazda!
Ej, ale kozak mapa.
Jazda!
To jest chyba najlepsza mapa, jaką grałem. W sensie jakaś taka przygodówka. Podoba mi się.
No, taka prawdziwa, no bo jednak trafiliśmy do prawdziwego więzienia, więc teraz musimy uciekać. A kto to jest?
Co to?
Patrz! Tutaj normalnie, co jest grane?
O, checkpointik. O, co?
Checkpoint kolejny. Tu kolejna osoba, która w więzieniu jest.
Wow! A to jest gorące! Ja nie mogę.
Aha, to jest gorące, trzeba na to uważać.
No.
Dobra, ja to, ja to przejdę i po powiem ci jak. Dobra, słuchaj, musisz dobrze wyprężyć muskuły i się tutaj dostać.
Dobra. <laughs> Dzięki za tipa.
<laughs>
Dzięki za tipa. To naprawdę...
Zawsze możesz na mnie liczyć, wiesz o co chodzi.
To naprawdę, to naprawdę dobry lifehack był. O, checkpoint.
<laughs> Obstawiajcie, drodzy widzowie, czy uciekniemy z tego więzienia, czy nam się uda, czy będziemy wolni.
Myk, myk. Myk. No pewnie, ja się zgadzam. Pewnie, że tak. Ale rury, ale schizuję.
Jeżeli nam się uda stąd uciec, to okradamy bank na dziesięć tysięcy robuxów. Eee, tak.
<laughs> I potem znowu siup do, do tego zakratki.
<laughs> Tak, tak. O nie, ja zapomniałem lampę włączyć.
Wenty.
No co, dobra, włączyłem.
O.
Jest, widzę. Co jest?
O nie, ty się spaliłeś.
Gdzie ja się dostałem?
Hop. Hop. Hop.
O nie, bo tu trzeba bokami, tak jak ty.
Nie no, nie, ale to postaraj się bardziej, bunny hopem.
Okej, tak, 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 wiem. Spokojnie, spokojnie, bo ty jesteś... Co to jest? Nie, nie chcę nic kupować.
Ale ej, w ogóle czemu ty... A, bo ty masz koszulkę swoją, a widzisz, że ja mam cały strój, jestem prawdziwym, prawdziwym wojownikiem.
Iść, iść. A, widzisz. I teraz pa, para do góry.
He!
O, siup, elo.
Ła, kurde, ale boli, ale boli.
Dostaliśmy się, jesteśmy kozakami.
O, co teraz?
Dobra, na górę. Ja... O nie, co to jest?
O Jezu! Jak się wystraszyłem! To się...
A, bo już wiemy, musimy wskakiwać do tego na dole, żeby przed tym uciekać. Okej, ja myślałem, że tego właśnie trzeba unikać.
Aha. Ja nie chcę skipnąć, czemu mi...
Iść, iść, iść na dół!
O kurde.
Dobrze, Palion.
A nie! Ej, nie dotknął mnie!
Ej, nie dotknął cię! Nie! Teraz, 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 teraz! Dobra, okej. A, mogliśmy już. Jest! Szybko, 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 szybko!
<laughs> Jest.
A, udało się!
Dobra, pykło.
Dobra!
Co teraz tu? O kurde.
Najlepsi. Iść!
Co?
A... <laughs> Ale to zrobiliśmy.
Nie! O, do zielonego.
Spadłeś? Nie! O nie.
Ale to jest, to jest mój przyjaciel, zielona maś.
Mój przyjaciel.
A no tak, zielona maź, jazda, palion!
Hopla.
Ale uważaj, bo tam zielona maź na ciebie poleci. A, ochyda! Ble.
Spoko, nie, mi to, mi to pasuje, nie.
Śmierdzisz, palion, teraz, ale ja też śmierdzę, bo musimy...
Mi to pasuje, ja już jestem zaprzyjaźniony z nim.
Musimy ściekami uciekać, żeby wydostać się z więzienia, ale straszne, nie?
O. <laughs> Zaprezentuję ci moją taktykę.
Straszne, co to się robi, żeby uciec. O nie, tutaj jest lawa, skąd jest lawa pod więzieniem?
O, lawa.
Stary, widziałeś kiedyś lawę pod więzieniem?
Ale po, ale nie tak, ale nie tak na dziko. Nie tak na dziko.
<laughs> O! Skoczyłem na dół!
Trzyma nas.
Palion, tutaj są inni ludzie! Żartuję.
O, o, ty, to jest światełko w tunelu.
Tak, wychodzimy chyba stąd. I uwaga!
O, trzeci już.
<gasps> Out of the cell.
O, no, no.
Tak, wychodzimy z celi teraz. O, mamy jakiegoś... Ej! Słyszałem, że znasz jakąś trasę stąd, żeby się wydostać.
O, dziewczyna. To chyba dziewczyna.
<laughs> Palion, Palion, nie!
<laughs> Jolero!
Zachowaj swoje instynkty.
Jolero! Halo?
<laughs> Jolero, Palion Jolero, przestań podrywać laski.
Proszę pani! Proszę... Proszę...
Tutaj musimy się stąd wydostać, musimy się dowiedzieć od niej, jak się stąd wydostać.
Proszę pani! Ale Toit, ja nad swoją przystojnością pracowałem kilka lat. Proszę pani, niech się pani zainteresuje.
<laughs> Stary, ty jesteś zielony.
<laughs> O, nie mogę.
<laughs> Nie, no grubo.
O, o kurczę, co jest?
Oj, i co teraz?
Pan... Co jest?
O nie, chyba nas wykryli. Czekaj, co?
<laughs> No jest jaki grubas.
Ale sobie wcina, widzicie? Ale sobie wcina, ale...
Oj.
<gasps> O nie, nakrył nas, stary.
Ale to no... Czemu... Ale to jest dobrze zrobione, co jest?
<laughs> Ale stary nakrył nas i wezwał alarm, uciekamy stąd, palion.
Potrzebna pomoc!
Alarm. No, trzeba będzie teraz szybko to robić, szybko uciekać.
Czekaj, w którą stronę trzeba biec? Ej.
Ewakuacja, dobra. E, tutaj.
Ja nie słyszę tego pikania, bo ja nie mam dźwięków. Dźwięki są potrzebne!
Ja, patrz, tutaj. Trzeba włączyć chyba jakoś ten, co to jest?
Dawaj.
E, ten gostek nam powie, we are gonna need a key card, e, key card for...
O nie, to nie mam.
Okej, potrzebujemy karty jakiejś.
No wiem, wiem.
E, może ten gostek, ej, mordy, macie jakąś kartę, którą można się stąd wydostać? Mord mordziaty, mordziaty?
Bo, bo ci zgniotę naleśnika, oddawaj kartę.
<laughs> Ej, patrz, tutaj może być karta, bo ten lamos śpi.
A, on śpi. Nie, to łatwizna.
A, ale i tak tutaj nie widzę karty.
Gościu.
Hmm.
Nie, tu nie ma, czekaj. To gdzie może być? A to się da otworzyć?
Hmm.
Nie, to jest wszystko pozamykane.
Gdzie może być karta, słuchajcie?
Tamten gościu na kibelku sobie śpi.
To da się rozwalić. O, może tutaj w automacie. Nie ma w automacie. Halo, gdzie jest karta?
Chłop zasnął na kiblu tam. Czekaj.
Gdzie jest karta, drodzy widzowie? Teraz totalnie się pogubiłem.
Eee, a tu, a ty? Help.
Somebody better check that out. Co to jest? Oni tutaj coś pisali.
O, cześć.
Uh, I heard there was a sleeping guard in the vents. <gasps> Ej, chyba już wiem, o co chodzi.
Wenty?
Tak, wenty.
Ja, no tu trzeba, tu.
Tak, do wentów trzeba wejść.
Chyba.
Do, do jego wentów tutaj chyba.
No, perfekcyjnie. W którą stronę?
A nie, nie wszedłem tutaj.
Chodź, chodź tu do mnie.
Tak, do góry tutaj, tak, tak, tak.
W którą stronę?
Elo, dobra.
W lewo.
No ja poszedłem w lewo, zobaczymy. Iść!
O kurde.
O nie! <laughs> Ale wybraliśmy złą drogę.
<laughs> Ale trafiliśmy, trafiliśmy na per... To jest pięćdziesiąt procent szans, tylko nam się takie rzeczy przydarzają, nie?
<laughs> Tak, jeszcze nas jest dwóch.
Także...
Co z tego, mogliśmy to pomyśleć jakoś bardziej i jedna osoba poszłaby w lewo, druga w prawo, ale oczywiście my nie myślimy, my po prostu idziemy.
<laughs> No. Nie wiesz. O, mam kartę.
<laughs>
Duże myski myśl, myślą podobnie, pamiętaj.
Iść, dobra. O, karta, pięknie, zabieramy.
Karta. O, otworzyło się, dzień dobry.
Dobra, super.
Mogę przejść?
O, pięknie, ewakuacja teraz.
Jak stąd... Jak, jak stąd wyjść?
Słuchaj, teraz musimy wrócić ta, tą samą drogą.
Tędy chyba. Tu, tu.
Ale oni teraz włączyli zabezpieczenia tam na zewnątrz i będzie trudniej uciec, słuchaj. Bo oni wiedzą, że my teraz uciekamy.
Damy radę.
Damy radę, dokładnie.
Damy radę, nie przejmuj się.
O, patrz, przyszła do nas ta! Możesz... I druga!
<gasps> No, dziewczyny, dziewczyny. Jolero czeka na tą jedyną.
Ja nie mogę, Jolero!
<laughs> Jolero, ale spójrz na mnie, jak ja wyglądam.
Palionero, Jolero! <laughs> No, ty jesteś zielony!
Nie mogę.
Ale, nie no, włosy masz super, ale jesteś zielony. O nie!
O jeju! Tutaj jakieś lody.
Po glutach nie można chodzić!
Jakieś lody rozlali tutaj chyba.
Wylali tutaj gluty, trzeba po tych, trzeba po stołach.
Toksyczne. Toks toksyczne lody.
Iść! Okej.
H, h, h.
Okay. Iść! Iść! Iść!
O nie, co? Tam się nie da skoczyć.
Iść! Co jest? A no nie da się, trzeba tam dalej, okej.
No bez... Ale strollowali nas.
Ej, ale zobacz, znowu <laughs> głupki, znowu obaj tam poszli, nie? Widzi gość, że jeden tam poszedł i, i zginął, a mimo to tam wchodzi.
Ja mówię. No, duże myski, my, duże mózgi myślą podobnie.
<laughs> Big brain.
O kurcze.
Co to jest?
Ja, ja nie widzę, ja nie widzę, ja nie widzę, gdzie ten laser leci.
Ja nie mogę, co jest grane? Jaka ninja!
To jest ciężkie, strasznie ciężkie.
Ty no. Dobra, tutaj trzeba...
O kurcze.
O, dobra, trzeba bokiem na to patrzeć. Okej, bokiem.
Bokiem?
Okej. Tak, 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 ja boczną perspektywę po prostu sobie włączyłem.
Aha. No nie, od razu mnie to ciachnęło, ale się zbulwersowałem teraz.
Okej. <laughs> A się zbulwersować. Palion, szybko, pogonią nas! Musisz się śpieszyć! Musisz się śpieszyć.
O! O!
Dobrze, dobrze, dobrze!
O! O!
Dobrze, Alvaro, Alvaro, lecisz, Alvaro!
O!
I teraz, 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 Alvaro!
O! O!
I teraz, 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 dobrze, pięknie, Alvaro!
O! Jest.
Ej, możemy się przez to przedostać?
Co teraz?
Nie, nie mogę.
Tu, tu, światełko w tunelu.
Idziemy! Wow, ale światełko. O, dzień dobry!
O, kolejna dziewczyna, ta jedna z czapką. O, co ty tam masz?
Ej, ona se pitku wzięła!
Pokaż.
Ja też chcę pitku.
<laughs> O kurde, chyba... <laughs>
Ty się wspiąłem, wspiąłeś po tym. O, pa!
O.
Wypiję sobie teraz to. Elo.
Jak to wypić? Jak to kliknąć?
Pit cola.
A.
Wow, teraz chodzę szybciej! Iś!
Jak, jak to wypić?
Iś! E, klikasz lewym przyciskiem myszy. O ja.
Ej, ale ja tu mam w buzi i tego nie, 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 nie dzieje się nic.
A. Ale nie, za chwilkę to będzie ci działało. Iś! Okej. Okay. Iś! Dobra, udało mi się to do-, przedostać.
Jedno.
Dawaj, Palion, bo tutaj musisz pomóc dziewczynie się stąd wydostać, bo właśnie zginęła.
<laughs> Ale ja, ja to mam w, ja to mam, ja to, ja to mam w buzi i, i to mi nic nie robi.
Nie no, musisz biegać, bo to jest na speeddown. Biegnij.
No właśnie nie, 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 nie jestem szybki.
Przeskocz te rzeczy. Nie wiem, ty Palion, gdzie ty poszedłeś. E, szybko! Tutaj się nie przedostanę. O, muszę tutaj, dobra.
Znaczy ja, ja jestem tam, tam na początku, gdzie jest ten automat.
To spróbuj się stamtąd wydostać, ja już jestem na checkpoincie.
Ale ja nie mogę, bo nie ma, tam trzeba szybko biec, a ja nie biegnę szybko. Jak to się...
Mm. A!
Użyj!
Wszedłem do kibla! Stary, w kiblu już jestem.
Wypij to! Wypij to!
Musisz zaznaczyć na jeden. E, czy masz to w pyszczku?
O, o, dobra, działa.
O, dobra.
Działa.
Teraz biegn. O nie, dostałem się przed... Nie, co ja zrobiłem? O, dobra, udało się.
He, he.
Skakuję do kibla, stary.
Dobra, gdzie teraz?
O!
Teraz jestem w kiblu.
Ej, co jest?
O Jezu, nic nie widzę, nic.
Mam jakiś hełm. Dobra, czekam na ciebie.
Nie, nic nie widzę. A, a, a. Czekaj, ja jestem w kiblu jakimś damsko-męskim.
<laughs>
He.
Kibel, kibel.
Nie, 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 nie. O, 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 o. O! Do klopa. Okej, gdzie ja jestem? O, czemu ty masz?
O, siema!
Czemu ty jesteś górnikiem jesteś? Co się stało?
No stary, ja jestem górnito wojanito. I teraz tutaj będę odkopywać.
Ale to się świeci.
Ale słuchaj, tutaj są jakieś szkieletony, wiesz, jakieś ręce.
Ale...
To jest chyba niebezpiecznie trochę.
Ale stary, jak to się świeci na zielono. Piękny kolor.
<laughs> Piękny kolor. O, fitujesz do tego, może nie pozna, że to ty. Dobra.
<laughs> Może nie zginę.
<laughs> Może nie zginiesz.
Hy! Hy!
O, iść!
Hy! Hy!
Iść! Iść!
O, jestem u góry, świetnie.
Iść! Dobra, udało się. Ale nam idzie palion. Ale ewakuacja z tego więzienia.
No. Co jest?
Dobra.
A to pluję wodą, czekaj.
Oj, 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 oj. No daj, przestań pluć. A, ja się zaraz denerwuję.
Oj.
O, ale dostałem shota. <laughs>
O co, co?
Ale lipa. Co to jest?
A, zaczekaj na tratwę, dobra, masz czas.
Dobra. Przechodzę, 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 przechodzę.
Masz czas.
Idę, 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 idę.
Masz czas.
Iść, dobra, dzień dobry.
Masz, o, o, o!
Jest tratwa! Elo! O nie. I co teraz?
Przez morze i kanały płyniemy se tu do jamy.
Do jamy, do jamy, przez morza i kanały.
O kurde, wodospad. Wodospad.
Wodospad? O nie, wyłącz to.
Ło!
Wow, jak wyskoczyliśmy! Iść!
Hopla.
Pięknie.
Do góry, dzień dobry.
Dobra. I teraz mam nadzieję, że już się wydostaniemy na powierzchnię.
Rów!
Rooftops.
O!
O nie, jesteśmy jeszcze na dachu. Ile jeszcze?
O!
O, ja, co jest grane? O nie, musimy uciekać przed tymi rzeczami, dobra, chyba.
To są monety.
Chyba jest zbierać, czy nie?
Nie, <laughs> to są duże, to są duże monety.
<laughs> Ach, iść, ty mnie nie prankuj, ty mnie nie prankuj, dobra.
<laughs> Jezu, prawie cię dotknęło. Prawie cię dotknęło.
E, można wyłączyć elektrownię, czy nie? Nie można chyba.
Hy!
Dobra.
Hy!
Iść, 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 iść.
Hy! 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 Ja jestem zawodowiec. O!
Ta, normalnie.
O!
Ej, patrz, e, ale uciekamy, elo!
<laughs> O!
<laughs> Ale uciekliśmy, ale jesteśmy kozakami.
Ej, to jest... To było prostsze niż myślałem.
Ewakuacja z więzienia. O nie, crash landing?
Crash na... Serio?
Te, no nie, bez jaj, że się wywaliliśmy. Patrz, to jest nasz helikopter, który padł.
<laughs> O kurde.
R I P, R I P helikopter.
O, no ale cieszę się, że żyjemy, tak?
Możemy iść teraz po tych e, tutaj e, rurach.
O Jezu, policja na dole, na dole policja. Co teraz?
No nie, oni czekają na nas. Musimy szybko do tego kanału uciec. Widzisz ten kanał tam?
Widzę, widzę. Ale to nie zjeżdżamy stąd, co?
Patrz, patrz tego.
Pa, zjeżdżamy.
Wjeżdżamy! Uwaga, trzy, dwa, jeden i o! Oj, nie poszło to tak dobrze, jak myślałem. <laughs> I do kanału!
Nie mogę.
Już nam nie uciekną! W sensie my...
To było tak słabe.
A nie, nie jesteśmy policjantami.
To było tak słabe.
<laughs> I co teraz?
O kurde, co to się... No tutaj.
A nie, trzeba to, dobra.
Nie! A, a, boli.
<gasps> No pa palion to były najprostsze skoki.
Ja nie wiem, co się wydarzyło. Chciałem po prostu dotknąć tej zielonej mazi, rozumiesz?
A, no tak, zielona to cię e, przyciągała.
Hopla, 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 hopla.
Dobra, rozumiem to, rozumiem to. A ja już tu jestem przy drabince, słuchaj, normalnie. Drabina jest grana, dasz radę, panią.
Musisz, musisz na mnie, musisz na mnie zaczekać.
I bardzo chętnie, bardzo proszę.
O, hopla, hop.
Iść.
Elegancko, dobra.
Pa. Okej. I co teraz?
Żyjemy?
Co to jest?
Żyjemy?
O kurde.
Ej, wydostaliśmy się inną drogą. Tak, tak, tak. Ja wskakuję do śmietnika, mnie tu nie znajdą.
Gdzie teraz? A co teraz jest?
Aha.
Co teraz jest?
Ne, jesteśmy już na wolności i teraz idź do przodu. O nie! Mnie, łapie mnie policja, Palion!
A ja nie widziałem tej policji. A faktycznie, dobra, faktyka.
Ręce do góry, ręce do góry, złapali nas! Alcatraz Prison! Nie, trafimy do jeszcze gorszego więzienia.
Czemu ci, czemu ci policjanci są tacy szerocy, a my jesteśmy tacy malutcy? Co to ma być? Fajnie na siłce tam przykoksili.
No bo oni dużo trenowali. I co to jest?
No, no nie gadaj!
A, great, you got arrested and sent to... O nie, trafiliśmy do jeszcze gorszego więzienia niż wcześniej.
No wy co chyba jaja robicie.
Dawać mi tu jakiegoś cwaniaka. O nie, trzeba kartę znowu dostać i się tam przedostać.
Jak gdzie jest karta?
No, trzeba będzie pewnie po celach poszukać, bo tutaj są cele. Ej!
Give me a card.
O nie, tutaj nie ma.
O, łom!
Szukałem w kiblu, ale nie było w kiblu. A sprawdzę na górze, może na górze.
Łom mam. Ale stary łom, coś coś da, na pewno.
Masz łom?
No.
A w ręce?
No.
Ej, faktycznie jest łom. Dobra.
I co z tym?
Zabieram go też. Biorę ten łom.
Co trzeba rozwalić?
No i... Nie wiem, ja tu klikam teraz. Łomem. Halo, łomem! Halo!
Czekaj, czekaj, coś, coś, coś trzeba zrobić, ale jeszcze nie wiemy co.
Ej, nic nie idzie tym łomem. Szukaj czegoś na górze, może coś faktycznie gdzieś coś jest ukryte.
O, o co to jest?
Coś musi być gdzieś ukryte, słuchaj.
Czemu ja nie chodzę? Czemu nie mam animacji chodzenia? O, musiałem, musiałem rozruszać nogi.
Co to jest? Pana to. Ej, ja też nie, chodz- nie chodziłem. O nie, bo to...
O.
Okej, bo to tak przyspiesza. Ej, ja też nie chodzę teraz! Jakie zepsute. Ej, jesteśmy na dwudziestym ósmym poziomie.
<laughs> Gorące.
Jestem ciekaw, kiedy będzie w końcu... Aaaa! Dostałem! Gorącego.
Gorące.
Ała! Dobra, spokojnie, ja to teraz przyjdę.
O ja, co to, co to jest tutaj?
Iść, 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 iść.
Ja tego nie chcę. Stary, jak to dotkniesz, to jest koniec.
Co dotknę?
No, zobacz, to jest...
<gasps> Jo! Jakie tu niebezpieczne rzeczy w więzieniach mają. Ludzie, widzieliście kiedyś takie rzeczy?
O nie!
Nie! Wpadł tam palion! R I P!
To jest najgorsze, co mogło mnie spotkać w życiu teraz.
O, przeszedłem, dobra. Ale palion, współczuję ci, to musiało boleć. Dostałeś takiego kopniaka z tego.
No... No nie!
<laughs> Zaraz, drugi raz, a całe cząstki twoje wyskakują z tego.
Jak, jak, jak ja koślawo chodzę.
<laughs> A czekaj, co tutaj jest dalej właściwie? To jest kolejna drabina na zewnątrz.
Jeszcze raz.
A my się w końcu dostaniemy stąd, czy nie? To jest jakiś trzydziesty level.
O, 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 o.
Dasz radę, palion, teraz, dasz radę, biegniesz.
O, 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 o. To jest coraz chudsze, kto to wymyślił?
Idziesz, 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 ja idę już na górę.
Nie!
No kolejny raz palion!
No zaraz mnie coś nie wytrzyma.
Nie wierzę. Ale śmiesznie wyglądam, jak wchodzę do góry, okej.
<laughs> Jesteśmy na trzydziestym poziomie już. Hop.
Tak, właśnie i... I teraz co tutaj? O, jakaś <coughs> szafka.
Hop.
A to co to jest?
Hop. Hop.
<gasps> O, tutaj jest...
Please.
Tutaj są te lasery, które były widoczne tam dalej, okej.
Jest. Przeszedłem. Dałem radę.
Przejdź, palion, przejdź dalej.
Naprawdę.
Mi się, ja czuję, że tu blisko jest wyjście, słuchaj. Okej, kliknij to.
Drabina? O Jezu, jaka długa.
Tak, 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 szybko, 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 iść!
Wchodzę.
Udało się!
Drabina, drabina.
Aktywowałem pewną rzecz, która pozwoliła mi przejść. Nie, to jest więcej zielonego gluta, palion, uważaj.
Gdzie to jest? Ja jestem znowu w więzieniu.
He.
Tak, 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 musisz tam przejść dalej.
He. He.
O!
He. Dobra.
Ja teraz biegam po toksycznych jakichś beczkach.
O kurde.
Kto wylewa toksyczne beczki w więzieniach? I co tutaj trzeba? This door is locked, there might be another door in the room.
Uuu, szybko. To się znowu, to znowu?
O nie! Muszę tutaj uważać.
O, jest. Ej, tu jest, a tu jesteś, dobra.
Są inne drzwi. Ej, ale te drzwi nie działają, trzeba wejść innymi drzwiami.
Pyk.
Patrz.
Inne drzwi?
Wydaje mi się, że te drzwi tutaj będą dobre, patrz. Iś. Tak, patrz.
O.
Widzisz?
Dzięki, że sprawdziłeś.
Jest dobrze.
O kurde, tortury!
Nie, ja tego nie chcę, nie? To jest grane. Dobra, chodźmy tutaj.
Co teraz?
Widzisz, jakbyśmy skończyli, gdybyśmy nie uciekli z tego więzienia, oni nas, nam chcieli takie rzeczy zrobić.
O, znowu rury. No. Oj, oj, oj. O, on nam pokazuje drogę. To bardzo miłe. A nie, to jest...
O, witch path.
O nie, to jest to.
Tak, to jest to, ale ostatnio dzięki widzom nauczyłem się, jak to wykrywać. Które jest dobre, a które nie.
Jak?
E, perspektywę, wiesz, e, obracasz perspektywę i jeżeli zatrzyma się na tym, e, jeżeli będzie przenikać, to jest dziura, a jeżeli nie będzie przenikać...
Ej, faktycznie.
Tak, to jest genialne. To jest genialne, widzisz? <laughs> I teraz drugie też to samo, to samo.
Jakie... Ale hakerstwo.
No, ale to jest super, bo akurat mnie denerwują te akurat te, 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 te.
No, prawda. Bo to jest takie losowe, no.
Tak, ty musisz za każdym razem przechodzić. A tak, to dziękuję wam, drodzy widzowie, bo jesteście przekozakami, jesteście najlepszymi kozakami na świecie, bo to powiedzieliście w ogóle.
Znowu. O, zielona maść, jest żółta, jeju.
No pa, już kolejny ten.
Hop.
Ojej, co jest grane? Przed chwilą tutaj byłem, co, co to?
Nie, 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 żółtej mazi.
Czemu ja wych... Czemu mi, mi się mylą pokoje normalnie? Ja ewidentnie czułem, że dobrze idę.
<laughs> O!
Okej, co dalej?
Jak poszło.
A tutaj!
Jestem...
Do żółtej mazi, dobra.
Do, mi idzie, idzie mi wybitnie.
Ale jestem ślepy. Idzie ci wybitnie.
Czekaj.
Iść, dobra. I teraz czerwone lasery, czerwone lasery.
O. Czekaj.
Iść, iść, iść.
Dobra. Jest, o, jestem.
Ale czerwone lasery, prze, przeszedłem czerwone, czerwone.
Siema! Siema.
Elo! Ej, tego nie przeskoczę, nie?
Chodź. Nie, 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 to jest za, to jest za grube.
Próbowałeś to przeskoczyć, czy nie?
Nie, nie próbowałem, bo lepiej nie.
Cykor, cykor.
O, jesteśmy na boisku. Co tu mam zrobić?
O, na boisku, to już blisko do wyjścia, ale jak uciekniemy z więzienia Alcatraz, to już jesteśmy totalnymi przykozakami, wiesz o tym?
Boicho. Patrz. Czekaj, ale ja nie...
O, dobra. Elo, bojecho.
O.
I co dalej?
Okej, gdzie... Tu chyba, tam, tam.
Sandra pyta.
Mi się wydaje, że za budynek.
We made it to the yard, let's head to the other side. Okej.
Tutaj, na boisko?
Okay.
Co?
Te wariaty coś mówią.
Aha!
E, man, you're chicken.
Co jest?
Nie, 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 oni nic nie mówią. Oni mówią, że tam oszukuję.
O!
A, trzeba dalej przejść, okej.
Solitary konf... Co się stało ze mną? <gasps> O nie, co to jest?
Co się dzieje z tą? O nie, policjant strzelił mnie!
Stary...
O nie!
Co jest? <laughs> Co mamy zrobić?
Tu! Dziesiąty level i jest lipa.
O kurde! Patrz!
Co? O ja!
Rozwaliłem.
Ale rozwaliłeś to?
Rozwaliłem ścianę z kopa.
Jakim cudem ty to rozwaliłeś?
Z kopa, mam potężne nogi, potężne łydy.
<laughs> Z kopa wjeżdżam, elo.
O, co to jest za pokój znowu?
Dobra, biegnę tu. Ale my jesteśmy kozak normalnie, słuchaj, oni za każdym razem nas łapią, a my mimo to uciekamy, bo jesteśmy kozakami, nie?
Uwaga. Nie! Ale mnie... Ale boli.
<laughs> A bo mnie boli, nie?
Jeszcze raz.
Dobra.
Kurde, nie widzę! Mam za blisko tą, znaczy za daleko tą kamerę i mi prześwituje.
Kliknąłem dźwignę. O! O nie! Oni tutaj lawę wylali teraz, żeby nas spowolnić, ale oczywiście nam się, nam się i tak uda. O, po ciężarkach!
Jest! Dobra, udało mi się.
Stary, polubisz ten level, bo tutaj są ciężary.
Jak to otworzyć?
<laughs> O, mogę grać tą piłką?
W ten sposób.
Nie, nie mogę grać tą piłką.
O, ciężary!
Klikaj! Dobra, pięknie.
Dobra, elegancko.
Idziemy dalej.
I myk!
Idę się spłukać w kiblu, stary.
I myk! I myk!
Spłukałem się w kiblu po raz kolejny, nieźle.
<laughs> Znowu?
Co dalej? <laughs> Tak, jestem w ściekach.
Kurde, coś powiem ci nawet.
Ej, nie mów, że to jest wolność.
Lubisz, lubisz te kible.
<gasps> Tak, helikopter! Stary helikopter tutaj jest!
Drugi!
Jesteśmy poza więzieniem!
Tylko żebyś nie...
Ale super!
Tylko żebyś się nie rozwalił, nie?
Nie, ja myślę, że to już jest koniec ostatecznie. Czekam na ciebie, bo tutaj już jest chyba koniec. Uh, on to the helicopter, let's get out of here.
Faktycznie.
Tak, uciekajmy stąd, uciekamy stąd, Palionero.
Nara, ale nie no.
Ewakuacja, ewakuacja.
Jesteśmy, jesteśmy zbyt dobrzy na taką gierkę. Za dobrze nam idzie.
No, uciekliśmy z kozackiego więzienia po raz kolejny. Ej, co jest gra? O, dobra, lecimy. Yeah!
<laughs> Musiał się, <laughs> musiał się zastanowić.
Yeah! Tak, no, nie wiedział, czy nas czy to my by nie wiedział.
O, i taka, o, jak w filmie.
We did it!
Jak w filmie.
Czekaj, uciekliśmy? Czy to koniec?
Proste.
To koniec? Wolność, tak!
Freedom!
Wolność! I teraz czy coś jeszcze będzie?
Wolność i swoboda.
Mam nadzieję, że nie.
O.
Jest! Jesteśmy wolni, stary!
This is the end.
Tak, to już jest koniec. Możemy wreszcie tutaj...
Ej, co to jest wyjście?
Yeah, we finally made it. Okej, pięknie, nie wiem.
Uuu.
Ja idę sprawdzić, może tutaj jest jakaś nagroda, może tutaj jest jakiś skarbiec.
O!
Tak, słuchaj! Udało nam się, to jest nasza tajna baza, w której możemy teraz e, sobie siedzieć.
O. Ja chcę być kosmonautą.
No. Ej, wszedłem do tego niebieskiego i coś się stało, nie wiem nawet co.
Ja, ja też. Ja też.
Ej, tak, tutaj kosmonauta.
O!
You ready? Ej, to the moon, lecimy do księżyca! What?
O nie, ja nie mogę. Poleciałeś beze mnie. No.
<laughs> Leciałem bez ciebie, przepraszam, Palion! To the moon!
O nie, co to jest?
To the moon!
Gdzie ty jesteś?
Okej. Nie wiem, gdzieś, <laughs> gdzieś mnie dało. O nie, no jestem w księżycu! Co jest grane? Na księżycu jestem.
To jest jakaś inna mapa w ogóle, czy jak to działa?
<laughs> Chyba tak. Dobra, to trzeba kończyć. Udało nam się uciec z więzienia. Ja się bardzo raduję z tego.
<laughs> Ja też lecę do ciebie. Lecę do ciebie, Toit. Trzymaj się tam.
<laughs> Leć do mnie, Palion.
Zostawiajcie łapy i subskrypcje, przyjaciele, jeżeli chcecie więcej Roblox.
Leć! Bo tak, to bardzo ważne. I może w następnym odcinku będziemy na księżycu sobie latać.
O kurde.
Dajcie znać, czy chcecie.
<laughs>
<laughs> O, elo, Palion, elo.
O kurde, ale to jest ta grawitacja kozacka.
Uuu, no, trzymajcie się i do zobaczenia.
Na razie.
Cześć.